1 październik 2025. Nasz błogosławiony księże Bronisławie Markiewiczu. Jak dziękować Tobie za wszystkie łaski? Jak dziękować? Więc całymi chórami anielskimi, z wszystkimi świętymi. Nasz kochany księże Bronisławie, dziękujemy za to, że prowadzisz, za to Twoje wielkie dzieło. Założyciel Michalitów, ksiądz Bronisław Markiewicz, święty kapłan, uczeń Jana Bosko. Urodził się 13 lipca 1842 roku. 3 maja 1863 roku w Przemyślu widział anioła stróża Polski, który zapowiedział mu jego przyszłość, jak również zapowiedział polskiego papieża Piusa X, który w tym czasie był kapłanem przy Wenecji. Był starszy. Nasz Pius X urodził się 2 czerwca w 1835 roku. Syn Jana Krawca, kuzyn Franciszkanina Świętego, ojca Leopolda Moczygemby, urodzonego w Płużnicy Wielkiej, miasta powstałego przy Opolu 8 maja 1299 roku. To jest rok, kiedy w Toruniu, w lasach toruńskich ukazała się święta Barbara. Lasy nazwane Barbórką, miejsce rzezi Polaków w 1939 roku. Nasz święty Bronisławie, byłam na Twojej beatyfikacji 19 czerwca 2005 roku w Warszawie. Była to rocznica 19 czerwca 1927 roku konsekracji kaplicy świętej Tereski w Rabce, do której powstania przyczynili się moi dziadkowie Stanisław i Teodora Bończa-Tomaszewscy. A dzisiaj 1 październik. Przypomina nam to 1891 rok, kiedy dziadek Stanisław w Bydgoszczy założył Gazetę Bydgoską dla umocnienia Polaków Tego dnia w Kanadzie brat Antoni Kowalczyk miał wielką walkę duchową. 1 października 1891 roku żyła jeszcze nasza święta Tereska, moja patronka, która była również, objawiała się świętej Faustynie, mojej patronce. Objawiała się Teresie Neumann z Konnersreuth. Świętych obcowanie nasz skarb. Tak pisał mój tato, Bernard Jan Paweł, absolwent Marianum w Pelplinie, urodzony 24 lipca 1919 roku. Dzisiaj wszyscy to są w niebie. My też chcemy iść do nieba, księże Bronisławie. Dziękuję Ci za zaproszenie i dziękuję za wszystkie łaski, które za Twoim pośrednictwem otrzymuję.
O, co?